Witam Cię, człowieku rozumny. To jest trzeci odcinek z serii Pustka w sercu człowieka. Jeżeli masz czas, to obejrzyj poprzednie dwa, to miałoby sens, żeby lepiej przyjąć ten. Natomiast jeżeli nie masz czasu albo ochoty, to tam była mowa o tym, że oprócz głodu fizycznego człowiek odczuwa też głód duchowy, pustkę w sercu, jakiś rodzaj braku satysfakcji, który popycha go do poszukiwania w życiu czegoś, co by mogło tę pustkę wypełnić. Serce człowieka jest niczym przepaść, więc to nie jest małe naczynie, które łatwo jest wypełnić. Mowa też była o tym, że podobnie jak głód fizyczny, człowiek może oszukiwać poprzez śmieciowe jedzenie. Tak samo głód duchowy człowiek może oszukiwać przez niezliczone różne treści zastępcze, treści śmieciowe, takie jak na przykład przyjemności, seks, posiadanie rzeczy materialnych, kariera, uznanie ludzkie, czynności ucieczkowe, takie jak seriale, gry komputerowe, albo używki, alkohol, narkotyki, papierosy, dopalacze. Nie wszystkie z tych, które tu wymieniłem, są rzeczami złymi. Mowa też była o tym, że niektóre z tych rzeczy, gdy są deserem w życiu człowieka, są zupełnie okej. Gorzej, kiedy z deseru stają się obiadem, czyli jakby głównym posiłkiem, główną treścią w życiu człowieka. Porównywaliśmy też człowieka do bolidu i mowa była o tym, że podobnie jak bolid nie może sam w swojej wolności zdecydować o tym, że zamiast specjalnego paliwa będzie wlewał w siebie wodę, mleko albo mocz na przykład i świetnie na tym jeździł. Musi wlewać specjalne paliwo i nie za bardzo ma w swojej wolności wpływ, na czym jeździ najlepiej. Tak samo człowiek niestety wbrew powszechnie obecnej opinii nie może sam decydować, co da mu szczęście. Podobnie jak twórca bolidu, tak samo stwórca człowieka jakby przewidział pewne paliwo dla człowieka, na którym on będzie pędził jak bolid. Próba zastąpienia tego paliwa czymkolwiek innym kończy się krztuszeniem silnika, zepsuciem silnika, zepsuciem człowieka. Seria Pustka w sercu człowieka będzie miała jeszcze trzy odcinki łącznie z dzisiejszym. W dzisiejszym chcę powiedzieć o tym, jakie ruchy może wykonać człowiek, który zaczyna się orientować, że paliwo, które do tej pory w siebie wlewał, mu nie służy. Czyli ten bolid z naszego porównania zaczyna się krztusić, psuć. To może się objawiać brakiem poczucia spełnienia, brakiem szczęścia, ciągłą jakąś niewygodą w sercu, ciągłym brakiem satysfakcji, depresją. Co może robić człowiek, który dochodzi do wniosku, że jeździł do tej pory na złym paliwie? No może robić to, co większość ludzi robi, czyli szukać panicznie dalej kolejnego paliwa, wierzyć, że albo wleje go więcej w siebie tego, co do tej pory, tuż za zakrętem zaraz znajdę szczęście, bo znowu będę powtarzał tą gonitwę, którą do tej pory sobie w życiu urządzałem, albo wreszcie stwierdzi stop, Muszę zmienić zupełnie charakter paliwa, na którym zamierzam i próbuję dobrze jeździć. I teraz, trzymając się tej analogii do bolidu, są dwie możliwości. Jest możliwość drastyczna, bardziej chyba kosztowna i trudniejsza, czyli zupełnie oczyścić bak z tego, co tam do tej pory wlewaliśmy. Załóżmy, no tak obrazowo, że wlewaliśmy tam na przykład mocz do baku zamiast świetnego paliwa. I teraz, jeśli tam jest całkiem sporo jeszcze tej substancji, możemy oczyścić bak. Załóżmy, że to jest dosyć trudne i kosztowne. Możemy też zacząć lać właściwe paliwo, które będzie się mieszało z tamtym i z czasem ten silnik może zaskoczy, zacznie jeździć i to nowe paliwo będzie wypierać tamto stare paliwo, którego nie będziemy już więcej dolewać. Przenosząc się do analogii z jedzeniem. Jeżeli człowiek je śmieciowe jedzenie, odżywia się w ten sposób, żyje fast foody, chipsy, słodycze, napoje gazowane. Co może zrobić człowiek, który chciałby zmienić sposób odżywiania się? No są dwie metody. Jest drastyczna, czyli nagła zmiana sposobu odżywiania się. To może być bardzo trudne. Człowiek, który bardzo dużo śmieciowego jedzenia przyjął, przestaje w ogóle mieć apetyt na jedzenie zdrowe, bo jedzenie śmieciowe jest sztucznie stworzone w taki sposób, żeby te smaki zupełnie wywróciły do góry nasz apetyt. Za dużo soli, za dużo cukru, kombinacje smaków opracowywane przez inżynierów, mające na celu totalne uzależnienie człowieka. I kiedy on nagle potem ma zjeść sałatkę czy owsiankę, ona jest obrzydliwa. Więc taki człowiek, który z dnia na dzień, odżywiając się śmieciowo, spróbuje na przykład albo zacząć od głodówki, yy, oczyścić swój organizm, to jest straszne cierpienie. Nie wiem, czy widzieliście taki, taki film yy, Alex Cross, to jest Australijczyk, który podróżuje przez Stany Zjednoczone przez sześćdziesiąt dni, pijąc tylko soki, głównie warzywne. Z dnia na dzień stwierdza, że przestanie jeść śmieci, jest już schorowany, gruby. Film jest świetny, natomiast pierwsze dni, yy, zaraz po tym, jak przestał jeść fast foody, pić kawę, słodycze, alkohol i od razu wszedł w głodówkę taką sokową i pierwsze kilka dni on leży w łóżku z migreną i umiera po prostu, bo organizm zaczyna konsumować jakby te całe toksyny, które człowiek ma w, w środku. Po paru dniach to minęło i zaczął czuć się świetnie. Alternatywną metodą jest próba wprowadzenia stopniowo rzeczy zdrowych do swojej diety. Ona, obydwie te metody mają swoje wady i zalety. Jedna jest hardkorowa i dużo szybciej działa, ale jest trudna. Druga działa stopniowo, wolniej, też ma swoje trudności, bo jak już powiedzieliśmy, po konsumowaniu jedzenia śmieciowego apetyt na jedzenie zdrowe po prostu nie istnieje. Ja nie wiem, co jest lepsze, zupełnie nie jestem też od tego, żeby radzić. Ja stosowałem w swoim życiu obydwie metody i obydwie mają swoje wady, zalety. Mówię teraz zarówno o jedzeniu, jak i o zmianie treści, którymi karmię swój rozum, swoje serce. I teraz może trochę bardziej konkretnie. Ja wierzę, że człowiek jest stworzony przez Boga i ta pustka w jego sercu jest mu przez Boga jakby tam wpisana po to, żeby zawsze poszukiwał jedynego paliwa, na którym może dobrze jeździć, i to jest Bóg. I zacznijmy może od tego, że trzeba uwierzyć, że jest życie duchowe na starcie i zacząć poszukiwać prawdy o sobie samym, o tym, skąd wziął się człowiek i czy to wszystko ma jakiś głębszy sens niż to, żeby od urodzenia do śmierci po prostu jak najwięcej konsumować, przeżywać życie jak jakiś scenariusz serialu. Mam przyjaciół, pójdziemy się napić, trochę popracuję, może będę miał dzieci, coś osiągnę lub nie osiągnę i umieram. No, jeżeli zaczynamy podejrzewać, że w tym wszystkim chodzi o coś więcej, to dobrze jest zacząć poszukiwać prawdy. I teraz również można tutaj skorzystać z mojej rady, żeby od razu uwierzyć, że na przykład ja szukałem całe życie tej prawdy i znalazłem ją w Kościele katolickim, że jest Bóg w Trójcy jedyny i rzeczy napisane w Piśmie Świętym są prawdziwe. Natomiast jeżeli chcesz sam tą drogę przejść, szukaj uczciwie tej prawdy, rozważ wszystkie możliwości, każdy scenariusz, każda wersja o historii człowieka, o powstaniu człowieka i o tym, o co w tym wszystkim chodzi, jest lepsza niż bezmózgowa konsumpcja, którą chce nam narzucić współczesny świat. Mam nadzieję, że nie zbłądzisz na tej drodze i dojdziesz do prawdy. Zatem, podsumowując ten odcinek, gdy dochodzimy do momentu, w którym chcemy zmienić swoje życie i przemawia do nas to, co powiedział Albert Einstein, zdaje się, on podał taką definicję obłędu. Obłędem jest powtarzać te same próby, licząc na to, że efekt ich będzie zupełnie inny. Jeżeli próbujesz przez długi, długi czas znaleźć szczęście w rzeczach, o których mówiliśmy i nie znalazłeś tego szczęścia i stwierdzisz, muszę tylko znaleźć inny serial, inną pracę, inną ścieżkę kariery, kupić nowe przedmioty albo znaleźć sobie inny sposób przyjemności i wtedy będę szczęśliwy, no to zgodnie z definicją Alberta Einsteina jest to obłęd. Należy zmienić w ogóle pomysł na to, co nam da to szczęście. Życzę Ci, żebyś wyruszył w tą drogę jak najszybciej. Zacznij się zastanawiać, czy rzeczywiście jesteś tylko jednostką, która przez całe życie ma zasuwać jak motorek, zarabiać pieniądze, wydawać te pieniądze i tak naprawdę żyć kalką życia narysowaną w prymitywnym serialu. Czy chodzi w tym wszystkim o coś więcej? Jeżeli chcesz iść na skróty to i skorzystać z mojej rady, zacznij od razu od Kościoła katolickiego i od Pisma Świętego. W kolejnym odcinku, czwartym z tej serii, powiem o tym, czy wszyscy dookoła ciebie będą ci kibicować, żebyś zszedł z drogi konsumpcjonizmu, oraz czy w ogóle są jakieś siły na świecie, którym zależałoby na tym, żebyś raczej z tej drogi nie schodził. A w odcinku piątym już postaram się bardzo, bardzo konkretnie podać, jeśli ktoś będzie zainteresowany, swoje rady, w jaki sposób zacząć zmieniać treści, którymi się karmię. Jak zwykle proszę wszystkich o, o wsparcie dla tego vloga, mam zamiar go rozwijać. Jeżeli chcesz, pod filmem znajduje się link do listy mailingowej. Jeżeli się tam zapiszesz, nie będę ci dużo przeszkadzał, ale będziesz taką osobą z grona sympatyków i krytyków konstruktywnych mojego vloga. Proszę o modlitwę, proszę o y, konstruktywną krytykę. Jeżeli ktoś ma ochotę, można mnie też wesprzeć finansowo. Naprawdę każda dycha y, pozwala mi dłużej pracować nad tym vlogiem. I pod filmem znajduje się link do Patronite lub numer konta bankowego. Kochani, życzę wszystkim bardzo dobrego dnia. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas.